Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na prognozę następnego miesiąca sierpnia. Na początku trochę ogólnie o aspektach ogólnych dla wszystkich. Następnie omawiam poszczególne znaki zodiaku i zapraszam serdecznie do wysłuchania. Dziękuję jednocześnie na początku wszystkim nowym subskrybentom. Zapraszam do subskrypcji mojego YouTube kanału, zapraszam do komentowania, do lajkowania czy też do konsultacji. Miesiąc sierpień ma dwie bardzo ważne energie. Na początku Słońce znajduje się w znaku słonecznego Lwa, tutaj znajduje się także Merkury i Słońce będzie przechodziło do znaku Panny 22. Wcześniej Wenus i Mars przez cały miesiąc znajduje się także w tym znaku. Gdy w znaku Lwa, energia znaku Lwa mówi o życiu, o radości, o istnieniu, o życzeniach serca, o spełnieniu się osobistym, czyli o tym ogniu początku i pomyśleniu o swoich pragnieniach i życzeniach i także swoim ego. Tak energia Słońca Merkurego i teraz jeszcze Wenus w znaku Panny mówi o tym, aby ten ogień zabezpieczyć, aby ten ogień podtrzymać, aby te pomysły, te idee, te wasze pragnienia wdrożyć rzeczywiście do realu i zabezpieczyć. I nie chodzi tutaj o jakiś tylko impulsywny pomysł, czy jakieś impulsywne, nagłe działanie, czy jakieś widzimisię, ale to naprawdę, co pragniecie, z czym się identyfikujecie i do czego tutaj, czego pragnie wasze serce, macie przenieść do realu, zabezpieczyć i pomyśleć o przyszłości. To jest energia znaku Panny. Planety znajdujące się teraz w znaku Panny, czyli i Wenus, i Mars, obiecują nam wszystkim, że będzie dużo pracy, dużo będzie szczegółowej pracy, ale ze Słońcem i z Merkurym na początku jeszcze w znaku Lwa chodzi o to, aby te nasze pragnienia i życzenia do tego dorzucić właśnie te real, dorzucić sumienną, praktyczną, realną, rzeczywistą pracę i to będzie się opłacać, ponieważ w miesiącu sierpniu jest bardzo dużo dobrych konstelacji, które mogą zabezpieczyć nas finansowo, mogą poprawić nasze sytuacje finansowe. Dobry jest czas także od 11 po nowiu w znaku Lwa do szukania pracy. Merkury będzie przechodził do znaku Panny. Sam nów 8 w znaku Lwa. Bardzo dobry czas do rozpoczęcia czegoś nowego, do czegoś radykalnie innego i pokazania się światu właśnie z tym życzeniem serca, które jest dla Was najważniejsze. W miesiącu sierpniu mamy drugą pełnię w znaku Wodnika, 22, kiedy Słońce przechodzi do znaku Panny, Blue Moon, i ta pełnia będzie w pozytywnych aspektach do Jowisza, czyli jest tutaj taki bardzo ważny etap z planetami znajdującymi się w Wodniku, Saturnem i Jowiszem, ale także tymi dwoma pełniami, czyli dzisiaj, kiedy robię to wideo, jest pełnia w znaku Wodnika, w następnym miesiącu jeszcze jedna pełnia w znaku Wodnika, Saturn w znaku Wodnika, jutro po pełni Jowisz przechodzi do znaku Wodnika, jesteśmy w erze w znaku Wodnika. O co tutaj chodzi? Planety dają nam drugą szansę, czy też jeszcze inne możliwości, czy wiele innych możliwości i szans, aby każdy z Was spełnił się osobiście, aby każdy z Was spełnił się w danych grupach, w danych społeczeństwach, aby odnalazł naprawdę profesjonalnie, zawodowo, prywatnie, na drodze swojego spełnienia. I spełniając się osobiście, czy też myśląc o swoich życzeniach serca, nie chodzi tutaj w negatywnym sensie o negatywną energię lwa, że myślę tylko o sobie, czy jestem egoistą, ale obojętnie w jakim społeczeństwie jesteście, obojętnie co ci ludzie mówią, czy was akceptują, czy nie, każdy z was, pomimo że inny, bo nikt nie jesteśmy tutaj do siebie podobni, wręcz przeciwnie, każdy jest inny, każdy ma swoje potencjały, każdy z was ma się spełnić osobiście, bez względu na opinię innych, bez względu na to, co przychodzi z zewnątrz, bez względu na to, jakie będą tutaj narzucane nam ograniczenia, reguły i restrykcje. To się będzie zmieniać na pewno po pełni w znaku Wodnika dzisiaj, czyli 24 lipca, ale także nowe rzeczy dojdą pod koniec sierpnia, jeżeli chodzi o te zakazy i nakazy, czyli tego Saturna w biegu wstecznym i Jowisza w biegu wstecznym w znaku Wodnika. Energia pierwszego tygodnia jest bardzo trudna, bardzo impulsywna. Do nowiu nie podejmowałabym żadnych ważnych decyzji, ale właśnie po nowiu, czyli po ósmym, kiedy także ten Merkury przejdzie już do znaku Panny. Tutaj jest wiadome, że jeżeli chodzi o pracę, o biznesy, o zarabianie pieniędzy, będzie to na pewno tutaj zabezpieczone, realne, możliwe i do faktycznego wykonania. Następnie Bardzo ważnym w tym miesiącu jest pozycja Lilith. Lilith w znaku Bliźniąt na pierwszych stopniach będzie ustawiać się w aspekcie napięcia do Marsa, a Mars także i Merkury w opozycji do Neptuna. Tematem Lilith w znaku Bliźniąt jest komunikacja. W jaki sposób myślimy, w jaki sposób komunikujemy, rozumujemy i przekazujemy też wiadomości. Jak wiecie, już o tym mówiłam, Lilith stoi przy prawdzie, Lilith pilnuje tego, co jest sprawiedliwe, co jest prawdziwe. Ona nie zgadza się na jakieś połowiczne kompromisy, wręcz przeciwnie, nawet jeżeli ktoś inny nie zgadza się z jej zdaniem, jest jej to obojętnie. Jak wiecie, była wygnana z raju, czyli stojąc do swojej prawdy, może też być przyjęte, że nie tylko to, że nie jest akceptowana czy nielubiana, ale nawet to, że jest wygnana, czy też wygnana była wtedy z raju, czy też zapomniana, czy też nieakceptowana, ona stoi przy swojej prawdzie. I temat komunikacji, komunikowania, przekazywania wiadomości, przekazywania informacji będzie odgrywał bardzo ważną rolę w miesiącu sierpniu. Z planetami w znaku Panny, czyli Marsem, przez cały miesiąc, Słońcem, Merkurym i Wenus. Jest dużo pracy, jest dużo organizowania, jest dużo porządkowania. 16 Wenus przechodzi do swojego znaku, do znaku Wagi, gdzie ma największy potencjał i tutaj z planetami w znaku Lwa chodzi o miłość, chodzi o pokój, chodzi o tworzenie harmonii i relacji partnerskich i będzie też w tym miesiącu szansa dla tych osób, które szukają partnerów na poznanie przeznaczeniowych osób, czy też wejścia w nowe relacje, w nowe współpracę i kooperację. Teraz zapraszam serdecznie na analizę poszczególnych znaków zodiaku. Dziękuję bardzo. Witam serdecznie wszystkie raki i zapraszam na prognozę na sierpień. Słońce znajduje się w znaku Lwa do 22 i ta energia przyświeca Ci i pomaga Ci nie tylko w podnoszeniu swojej wartości, ale także w zarabianiu pieniędzy. Słońce bowiem i Merkury do 11 jest w drugim domu i tutaj chodzi o tworzenie zabezpieczeń, o pomyśleniu o tym, o Twoich wartościach i widzę, że Ty zarabiasz więcej pieniędzy, Ty zarabiasz pieniądze swoimi talentami, swoimi predyspozycjami i tym, co umiesz najlepiej. Jednocześnie 8 jest bardzo ważny nów w znaku Lwa, gdzie chodzi o nasze życzenia serca, gdzie chodzi o nasze ego, nasze pragnienia i nasze życzenia. I tutaj dla wielu z Was wielka szansa na inny sposób zarabiania pieniędzy, na zdecydowanie się właśnie na to, co Wy kochacie, co jest Waszym marzeniem, z czym możecie się bardziej identyfikować z pracą, która Was raduje, która cieszy, która dodaje energii, która rozprzestrzenia Wasze skrzydła, że możecie fruwać tutaj pod niebiosami. Otworzyłabym się na tą energię, ponieważ podczas tego dnia Słońce stoi w kwadracie do Urana i Wenus w opozycji do Neptuna. Decyzję bym podejmowała od 11, kiedy Merkury przejdzie do znaku Panny i ustawi się pozytywnie do Twojego znaku, od 11 do 30, czyli jest to super czas, tak, na zarabianie pieniędzy, na wejścia w nowe kontakty, na naukę, na kursy, na inny sposób myślenia i sposób rozumowania. Jednocześnie ten Merkury w znaku Panny, czyli wyższy intelekt, jest to kalkulacja, to jest real, to jest rzeczywistość. Te kontakty, które teraz nawiążecie, te biznesy, które rozpoczecie, ta praca, czy też te pomysły, no bo tutaj Merkury będzie wpływał na Twój sposób myślenia, rozumowania, komunikowania, w jaki sposób komunikujesz. Widzę dużo dokładności, szczegółowości, widzę dużo pracy, dużo zaangażowania, ale to przyniesie także korzyści materialne, czyli tutaj ten miesiąc jest, widzę, że będzie dużo, dużo robione, dużo energii zainwestowane, ale to będzie się opłacać. Najlepsze, Mars, planeta energii, planeta działania, przez cały miesiąc stoi po Twojej stronie. Ze znaku Panny nowe szanse i nowe możliwości właśnie pojawią się ze strony grup. To może być nie tylko, że bardzo dużo pracujecie w tym miesiącu, dokładnie, skrupulatnie, rzeczywiście, ale to może być energia skierowana także na naukę, to może być czas, bardzo dobry czas na wyjazd na warsztaty, czy na bliską odległość, czy na przykład napisanie jakichś prac dyplomowych. Świetna pora na tworzenie stron internetowych, na nawiązywanie kontaktów w grupach, na pracę z internetem wszelkiego rodzaju. Razem z Marsem przez cały miesiąc masz dużo siły, masz dużo motywacji, jesteś zdecydowany, coś praktycznie robisz, coś, co to może być związane z rękami, tworzenie, kreowanie, jest duża wytrzymałość i tutaj ta energia Cię nie opuści przez następny miesiąc. Wenus tymczasem do 11, Wenus do 16, przepraszam, stoi także w znaku Panny i tutaj oznaczałaby do 16 czas na miłość, czas na rozwój kreatywny, także czas na zarabianie pieniędzy. Bardzo dobry czas właśnie jeżeli chodzi o rozmowy, o komunikację, wyjaśnianie także w pozytywny W sensie dla osób, które mają rodzeństwo, czy też odwiedzanie rodzeństwa, czy też wyjaśnianie jakichś spraw związanych z rodzeństwem, czy też zorganizowanie jakiegoś spotkania. Następnie po nowiu Księżyca 16 Wenus przechodzi do znaku Wagi i tutaj będzie przede wszystkim fokus skierowany od razu na dom, na familię. Może właśnie zakładanie nowego domu czy nowej familii dla niektórych z Was, może upiększanie, może organizowanie się, abyś czuł się bezpiecznie, abyś czuł się dobrze. Wenus ustawia się w kwadracie, może oznaczać też jakieś te tematy związane z upiększaniem czy z remontem domu, gdzie wydasz dużo pieniędzy, ale tutaj widzę też, <laughs> że zarabiasz te pieniądze. Jednocześnie może być kreatywna praca w domu. Kreatywna praca w domu i tworzenie harmonii, tworzenie pięknej aury, upiększanie, dekorowanie, tematy relacji, tematy partnerstw wszelkiego rodzaju. Razem z Merkurym od 11 do 30 pozostanie w Panny i razem z Marsem przez cały miesiąc wykorzystaj ten czas do zarabiania pieniędzy. Wykorzystaj jednak na pracę wszelkiego rodzaju. Te osoby z Was, które szukają pracy, mogą do 30 wysyłać CV-ki razem z tym Merkurym i widzę, że mogą się pojawić tu jakieś możliwości także o pracy z bliskich odległości, na bliskich odległościach, czyli jeżeli byście musieli wyjechać, nie wiem, 100 km, czy 200 km, czy 50 km, tak, czyli no do 100 km, 200 to już nie ta bliska odległość, tak. Zastanowiłabym się na tym, bo to może przynieść Ci korzyści. Jednocześnie ten Merkury w znaku Panny to jest stałość, to jest stabilność, to jest pewność, to jest rzeczywistość tą, którą teraz wszyscy realnie i namacalnie szukają i tu otworzyłabym się na to. 20 także Słońce przechodzi do Panny i mamy drugi nów w znaku Wodnika, Blue Moon. Pierwszy jest dzisiaj, kiedy robię wideo, czyli 24 lipca i ten drugi 22. Ze Słońcem, z Merkurym i z Marsem energia znaku Panny pomaga Ci, czyli masz bardzo dużo siły w tym miesiącu, masz ogromnego powera, możesz robić kilka rzeczy naraz, możesz praktycznie coś, widzę, że jesteś, że będziesz jeździł, że będziesz coś załatwiał, że będziesz przyjeżdżał, to jest dom komunikacji, tak? Czyli wyjeżdżasz, przyjeżdżasz, organizujesz, sortujesz, pomagasz, zarabiasz pieniądze, to może być też nauka, to może być publicystyka, pisanie, to może być blogowanie, to może być praca z nowymi stronami internetowymi i wszystko, co jest praktyczne. Ten Ta pełnia w znaku wodnika, czyli druga pełnia, zamyka pewien etap, jeżeli chodzi o współpracę i kooperację wszelkiego rodzaju, ale daje także Ci możliwości, inne możliwości otrzymywania pieniędzy. Jowisz wrócił teraz do znaku wodnika 25, jutro 25 lipca wraca po pełni do znaku wodnika i zostanie tu do końca roku. I tutaj widzę, że tematy finansów, tematy pieniędzy, tematy ubezpieczeń, tematy wspólnej kasy, czy to w biznesach, czy to w relacjach, mają być uporządkowane. Do końca roku ma wpłynąć więcej pieniędzy. To może być z jakiejś pracy indywidualnej, to może być z pracy za granicą, to może być ze współpracy, kooperacji w znaku wodnika, to może być z czegoś nowego, z czegoś nowoczesnego, z pracy online, czy też z jakąś inną techniką. W każdym bądź razie przyniesie to korzyści i ta druga pełnia jest w koniunkcji do Jowisza, czyli wszystko, co zakańczacie i popełnia, czyli pełnia powiększa i pokazuje to, co było do tej pory ukryte, ale właśnie, żeby to zmienić, żeby otworzyć się na zmiany, żeby zrozumieć, ok, to już przebrzmiało, to już minęło, to nie mogę teraz wykorzystać i muszę otworzyć się na tą ewolucję, czyli na te zmiany, że zrobię krok do przodu, a nie stoję tutaj w miejscu i trzymam na tej klasyce, która teraz nie za bardzo nam tutaj się przyda. Wenus stoi po pełni w znaku wodnika w trygonie do Saturna i Merkury później staje w trygonie do Plutona. 23, 26, bardzo dobry, bardzo dobry czas, czas zabezpieczeń. Z Merkurem w trygonie do Plutona możesz tutaj poznać osoby, które pomogą Ci finansowo, czy też które mają władzę, które pomogą tutaj Ci w wszelkich sprawach. To jest pierwsze. Jednocześnie więcej siły, więcej motywacji, więcej pewności siebie. Ten Pluton jest z zewnątrz, to mogą być też jakieś urzędy, które do tej pory Ci ograniczały i teraz ta sprawa będzie załatwiona. Jednocześnie wszystkie bardzo ważne sprawy załatwiłabym w tym miesiącu, tak? Dlatego, że Uran wyrusza przy pełni, czyli 20 rusza w bieg wsteczny, a w następnym miesiącu we wrześniu także Merkury będzie wyruszał w bieg wsteczny, czyli ten miesiąc jest na akcje, na działania, na podpisywania, na załatwiania, abyś tą energię tego lwa i praktycznej panny tutaj bardzo dobrze zabezpieczył. 30 Pod koniec miesiąca Merkury przechodzi do znaku wagi i razem tutaj z tą Wenus to przerzuca się na następny miesiąc. Będę opowiadała na następnym miesiącu, ale już tutaj znowu ten temat rodziny. Temat rodziny, temat domu, temat familii. Uran wyrusza w bieg wsteczny w znaku byka 20, abyś mógł zrealizował się w grupach, abyś mógł spełnić swoje życzenia i marzenia. Coś tu zostało przegapione, coś tutaj w tej pracy z przyjaciółmi, czy też w spełnianiu się w grupach, tak, na przykład jeżeli chodzi o stronę internetową, o YouTube, o Facebooki, czy jakiekolwiek grupy, w jakich tutaj nie jesteście, coś zostało przegapione i ten Uran w sekstylu pokaże Ci do końca roku więcej szans, więcej możliwości lub też pojawią się jakieś bardzo fajne propozycje ze strony przyjaciół. To może być też także jakaś współpraca, kooperacja, czy jakaś praca online, czy coś zupełnie nowego, co nigdy nie robiłeś, gdzie możesz wycofać się i powiedzieć, o, tego nie znam, czy tego nie robiłem, proszę się na to otwierać, proszę otwierać się na tą naukę tego nowego energii w tym miesiącu rakom na pewno nie zabraknie. Ja dzisiaj serdecznie dziękuję. Zapraszam do komentowania, do lajkowania, zapraszam do konsultacji, zapraszam do nauki online astrologii. Te osoby, które potrzebują konsultacji i wszelkich informacji, numery telefonów znajdują się pod nagraniem. Życzę Wam wspaniałego sierpnia. Wszystkiego dobrego, rak.